Witajcie widzowie w kolejnym odcinku przygód Lary Croft. Moi drodzy, znajdujemy się w poziomie o nazwie Piramida Mykerinosa. No i właśnie, powiedzcie szczerze, czy coś wam to mówi? Czy Mykerinos to jest coś, co wam się obiło o uszy? No, mi osobiście powiem szczerze nie. Ale oczywiście, jako że uczymy i bawimy, to doczytałem, moi drodzy. A słyszeliście może o piramidzie Cheopsa? <laughs> To już wiele osób słyszało, no właśnie. A Cheops był nikim innym jak dziadkiem Mykerinosa. I w Gizie powstały trzy piramidy. Największa Cheopsa, czyli dziadka, druga co do wielkości była jego syna, czyli ojca Mykerinosa, i trzecia, najmniejsza, czyli ta Mykerinosa, czyli wnuka Cheopsa, również w Gizie się znajduje. Trzy piramidy w Gizie całej rodzinki. Dopiero syn Mykerinosa nie miał swojej piramidy, jakby odszedł od tego zwyczaju i przestano piramidy budować. Tak to wyglądało. Ogólnie sam Mykerinos jest bardzo tajemniczą postacią, bardzo ciekawą, więc naprawdę, moi kochani, idziemy przed siebie, pozbieramy parę przedmiotów, a ja wam opowiem, bo to jest ciekawostka. Ja się douczyłem do odcinka i sam byłem zaskoczony. Mianowicie piramida Mykerinosa, najmniejsza w Gizie, została jak wszystkie inne piramidy splądrowana w 1800 którymś tam roku. I w odróżnieniu od innych piramid, właśnie w niej, moi drodzy, znaleziono szczątki. A i właśnie każdy myślał, o wow, w pięknym sarkofagu bazaltowym, czy takiej czarnej skale znaleziono szczątki, każdy myślał w końcu szczątki faraona. Ale przebadano te szczątki i okazało się, że nie dość, że mają one tylko kilkaset lat, parę wieków dosłownie, to jeszcze są to szczątki kobiety. <laughs> Kto postanowił pochować jakąś kobietę w piramidzie Mykerinosa? Nikt tego nie wie. Zwłaszcza, że klątwa faraona niejako zadziałała, moi drodzy, gdyż gdy wzięto ten sarkofag na głębsze badania, zapakowano na statek, to ten statek w drodze do Europy zatonął. Ej. Ciekawostka, nie? Kolejną ciekawostką jest to, po cośmy tu przyszli, moi drodzy. A mianowicie, bierzemy jakąś broń konkretną, granatnik. To w ogóle nie bawimy się, bierzemy najmocniejszą amunicję, czyli taki potrójny granat. Po co? Dowiecie się. Patrzcie, co idzie. Patrzcie, co idzie! Kurczę, no. No, nie chciałem tego spotkać na żywo. Tam jest przeciwnik, który w sumie nie jest naszym przeciwnikiem. On jest naszym sojusznikiem, ale jak pozwolimy go zabić, nam się to opłaci. <laughs> Wiem, jak to brzmi brutalnie. Dobra. Czemu nam się to opłaci? Bo ten sojusznik zostawia po sobie amunicję. A jest to przedmiot do zebrania, a jako że zbieramy wszystko, no to musimy go zebrać. Dobra, spokojnie i teraz bez paniki. Czy jest jeszcze jeden? Na szczęście nie. Dobra.
Duża apteczka, moi drodzy. I w sumie na chwilę obecną najtrudniejsze za nami. Chociaż w sumie zależy, jak na to patrzeć, bo musimy wykonać skok na drugą stronę. Tam jest za daleko i się zsuniemy. Skok musi być pod dobrym kątem. Uwaga, hopa. I jesteśmy. Idziemy przed siebie. Jedna ta amunicja świetna z granatnika wystarczy. Albo trzy strzały zwykłe. Tak więc w tym momencie zmieniamy broń na inną. Tę świetną amunicję zostawimy sobie na właśnie takich przerośniętych skorpionów. Ale to byłoby dla jak nas urządli, nam cały czas życie schodzi, moi drodzy. Jesteśmy zatruci i trzeba użyć apteczki, a ja staram się nie używać. Idąc, moi drodzy, przed siebie i wchodząc w zakręt, robimy niejako kółeczko i to jest dołek, przez który przeskakiwaliśmy. Naszym celem, jak możecie zauważyć, jest tytułowa piramida Mykerinosa. Tak jak mówiłem wcześniej w historycznym wstępie, jest to najniższa z trzech piramid i też niejako z czasem te piramidy ewoluowały. Mianowicie Cheops, dziadek, miał tak, że we wnętrzu piramidy miał swoje komory grobowe. Z kolei jego syn, Chefren, miał tak, moi drodzy, że pod piramidą były skały i to w tych skałach była wydrążona komora, a z kolei Mykerinos miał piramidę po prostu na ziemi i w ziemi pod piramidą było wszystko wydrążone. Nie trzeba było się męczyć, tak więc miał najmniejszą piramidę, najskromniejszą, najtańszą, najprostszą w budowie. <laughs> Oszczędny był, moi drodzy. Musimy przeskoczyć na drugą stronę. Uwaga. Okej, łapiemy się. Tak, na koniec jeszcze taka ciekawostka. Ostatnia, obiecuję, obiecuję. Nie chcę was zanudzić, moi drodzy. Mianowicie piramida Cheopsa, ta największa, nie? Do wybudowania piramidy Cheopsa były potrzebne bloki. Bloki skalne. Taki jeden blok skalny ważył około 15 ton, no nie? I sobie wyobraźcie, ile takich bloków zostało użytych. No, więc ja wam powiem. Ponad 2 miliony bloków. 2 miliony. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i tak 2 miliony 300 tysięcy bloków, by zbudować piramidę Cheopsa. <laughs> Nieźle się uwijali, bo 20 lat skończyli, moi drodzy. A cała piramida ma powierzchnię ponad 5 hektarów. Czujecie klimat? Dobra, moi drodzy, pokonaliśmy kolejnego przeciwnika w międzyczasie. W trakcie walki próbowałem wskoczyć na piramidę, bo jest to jak najbardziej możliwe, tylko trzeba wybierać odpowiednie kafelki, widzicie? Takich tutaj można się wspinać. Oczywiście na razie nie będziemy tego robić.
Bo nie ma takiej potrzeby, a szkoda się wracać niepotrzebnie. My idziemy dalej. Gdzie? No cóż, przeskakujemy przez tą wielką przepaść. Teraz uwaga. Tak jest, czujność, moi drodzy, czujność. Znowu ten żuczek. To go z Uzi. Żegnaj, żuczku. Słuchajcie, przed nami przepaść. I to taka, której nie da się przeskoczyć. A, pamiętacie, jak się było małym? Nie wiem, czy tylko ja tak miałem. Rzucało się kamyki do wody i patrzyło, czy głęboko? Jak myślicie? Jest głęboko? Oj, jest. Nie skaczemy. Taka ciekawostka, moi drodzy. Ona również była w oryginale. Takie małe piramidki. A? Bo piramida Mykerinosa historycznie i w chwili obecnej również ma obok siebie takie właśnie maluteńkie piramidki. 3. No, naukowcy się spierają. Czy tam żony jego były, córki, dzieci. Ale obok piramidy Mykerinosa są też takie trzy mniejsze. I tutaj autorzy zadbali tutaj, moi drodzy, o szczegóły. Ja też zadbam i teraz uwaga, zapiszę grę specjalnie, bo chcę wam coś pokazać. A mianowicie, skakujemy i teraz patrzcie. No właśnie. Jak widzieliście, no strażnik był duszony, tłamszony przez skorpiona. Gdybyśmy nie zareagowali, to w końcu skorpion by go zabił, a następnie rzucił się na nas. I jak widzicie, po tym, jak zabijemy, moi drodzy, strażnika albo skorpiona, albo skorpion zabije strażnika, tak czy inaczej dostajemy klucze. Klucze strażników. Są one niezbędne, aby móc przejść dalej. Ale, moi drodzy, jak chcecie zrobić sekret, to, uwaga, bo to jest skomplikowane w sumie, nie możecie pozwolić skorpionowi zabić strażnika. Musimy tu wpaść, wcelować w skorpiona i tłuc go niczym wybuchowym, prawda, żeby strażnika nie uszkodzić. Dlaczego? Zobaczcie sami. Wczytujemy i zanim tam wyjdziemy, bierzemy rewolwer. Rewolwer jest potężny, celny, 4 strzały wystarczą. Tylko upewnijcie się, że nie celujecie strażnika, tylko skorpiona. Raz, dwa, trzy, cztery, no. I udało się. Uratowaliśmy strażnika.
Allah be praised! For a moment I thought I was dead for sure. Please, for your own safety, take these keys and hide in the Pyramid of Minkari. Save yourself from these abominations.
Jak widzieliście, po uratowaniu strażnika dostajemy te same klucze, ale pierwszy strażnik zginął, żebyśmy wzięli amunicję, więc drugiego ratujemy po to, żeby mieć, moi drodzy, czyste sumienie. Oczywiście Lara i sumienie... Ludzie, tu chodzi o pieniądze. A mianowicie, zwróćcie uwagę, po tym jak go uratowaliśmy, dostajemy klucze i owszem, klucze strażników, te same, ale oprócz tego dostajemy klucz do zbrojowni. Klucz, którego nie dostalibyśmy, gdyby strażnik zginął. A? Więc wiecie, sumienie sumieniem, <laughs> ale są rzeczy ważniejsze. Oczywiście możemy go teraz zabić, ale po co? Nic z niego nie ma. Poza tym, no wiecie, sumienie, sumienie. Dobra, zbieramy przedmioty. Po tej stronie apteczka i amunicja. Przez stół. I po drugiej stronie pomieszczenia również są przedmioty do zebrania. Amunicja rozpryskowa i mała apteczka. No i pięknie. No i co? Udało się gościa uratować. Jak powiedział strażnik, tak musimy zrobić, czyli schować się w piramidzie. Tam są drzwi, tam gdzie głowa Lary. Oczywiście, żeby je otworzyć, potrzebowaliśmy wcześniej klucza, dlatego tam się nie wspinałem póki co. Teraz, moi drodzy, jako że oglądacie uważnie i to już jest któryś odcinek, któraś seria z kolei, powiedzcie mi, jak przejść na drugą stronę. Taka zagadka dla was. Możecie sobie nawet zatrzymać, no? Przeanalizujcie sytuację. Gdzie skoczyć, czego złapać, od czego się odbić. Macie jakąś odpowiedź w głowie? Pokazuję rozwiązanie. Mianowicie rozpędzamy się, moi drodzy, i absolutnie nie biegniemy przed siebie. W tej serii, w czwóreczce, Lara nauczyła się nowych ruchów. Wchodzenia w zakręty. No i warto o tym pamiętać. Autorzy dosyć rzadko tego używają, ale czasami używają. Więc idziemy. Idziemy trzymając się w sumie piasku. <laughs> Dobra, może to nie piasek, jakaś skała, piaskowiec. Tylko idziemy do końca, moi drodzy. Nie opuszczamy się tutaj, bo byśmy się zsunęli do doła. O. W tym miejscu. Nie wcześniej, bo spadniecie. Dobra, przeszliśmy na drugą stronę, to teraz czeka nas spinaczka do drzwi. To też nie będzie prosta sprawa. Trzeba będzie trochę pokombinować. Ale no cóż. No i te żuki są dosyć odporne. Może weźmy sobie jednak strzelbę, przygotujmy, jakby co. No i dobra. I do góry, moi drodzy. I do góry. Jak będzie jakiś żuk, strzelać.
Rozpęd, przeskok, strzelba. Uwaga, żeby nas nie zepnął. Skubańcy potrafią to zrobić. No i dobra. Jesteśmy przy drzwiach. Poziom zdrowia no nie jest zbyt wysoki. Trochę zaszalałem z tymi skorpionami, waliłem w nich z granatnika, stojąc tuż obok nich, <laughs> to nie było mądre. Dobra, klucze strażników nam potrzebne. Jak, moi kochani, zachęca was to? Droga w dół prowadzi do kolejnego poziomu, ale zanim tam pójdziemy, zwróćcie uwagę na kompas. Kompas w lewym rogu. Ha? Sekrety 0 z 1. Co oznacza, że na tym poziomie jest jeden sekret, którego jeszcze nie odkryłem. A tak być nie może, moi drodzy. Jak go odkryć, gdzie go znaleźć? Nie jest to trudne. Po prostu eksplorujemy dalej piramidę. Skaczemy. Teraz uwaga. U góry tam na półeczce czeka sobie żuczek. Niech się Lara ładnie wceluje. Lara, wceluj się ładnie. Pana żuczka. No i dobrze. Ogólnie warto byłoby się poruszać, gdy się do niego strzela, ale bałem się, żeby się nie zsunąć, więc lepiej nie ryzykować. A my, moi drodzy, wspinamy się dalej. Jako że niebawem kończymy poziom, to nie przejmujemy się zdrowiem. Podnosimy małą apteczkę. Pewnie Lara marzy o tym, żeby jej użyć, ale droga Laro, niestety nie możemy tego zrobić, bo tych małych apteczek mam tylko 91. Musimy oszczędzać. Oprócz tego mam 61 dużych, ale to nic nie zmienia. Jak widzicie na wprost rewolwer. I rewolwer właśnie jest sekretem numer 1. <laughs> W sumie jedynym. Ale gdy tylko go podniesiemy, zaczną nas gonić takie żuczki. Pamiętajcie, takie malutkie. One nas gryzą po stopach, cały czas gonią i nie odpuszczają. Aby się ich pozbyć, trzeba po prostu przejść na następny poziom. Dlatego właśnie warto najpierw otworzyć sobie drzwi. Co istotne, żuczki nam za dużo życia nie biorą, ale biorąc pod uwagę mój obecny poziom, no i może być ciekawie. Dobra, Lara. Rozpęd i siup. Ustawmy się odpowiednio. Dobra, ciach. <laughs> Już żuczki biegną. Już gonią. Ale, moi drodzy, kto szybszy? <laughs> Haha, Lara. Jak widzicie, życie nam się odnowiło i bardzo dobrze. Bo jak widzicie, to co nas czeka, <laughs> to nie będzie sielanka. O nie, Egipcjanie wiedzieli, jak ukrywać swoje najcenniejsze skarby. A jak je zdobyć, dowiemy się w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i cześć.